Audioteka przedstawia Mateusz Patora, Mój przyjaciel robot. Reżyseria Michał Szcześniak. Narrator Mateusz Grydlik. W rolach głównych Antoni Jędrak, Kosma Press, Marianna Kłos i Lech Łotocki.
Dawno, dawno temu, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, doszło do zdarzenia, które na zawsze odmieniło losy całej ludzkości. Miałem szczęście i zaszczyt uczestniczyć w tych przełomowych momentach. Opowieść, którą zaraz usłyszysz, wydarzyła się w pewien piękny majowy dzień na planecie niegdyś zwanej Ziemią. Nazywam się Tymoteusz Pięta i jestem gwiezdnym admirałem. Zapnijcie pasy i usiądźcie wygodnie. Zapraszam was w podróż do mojego dzieciństwa. Cofnijmy się do dnia, w którym wszystko się zaczęło.
Tymoteusz Pięta, piegowaty chłopiec w czerwonej czapce z daszkiem, przemierzał ulice miasta swoim rowerem B M X z dodatkową zamontowaną przyczepką, aby sprzedać śmieci, które zebrał w ramach oczyszczania naszej planety.
Cześć, Tymku!
Właśnie wjechał na teren złomowiska.
Panie Blacha! Panie Blacha, przyjechałem ze złomem! Panie Blacha, przyjechałem ze złomem! Gdzie on się podział? Znowu muszę go przywołać dzwonem.
W reakcji na dudniący dźwięk dzwonu z zablaszanego baraku wyłonił się włochaty, masywny pies z dużą głową. To rudy Bernardyn Rex, postrach okolicy. Pan Blacha, gruby brodacz w wyświechtanym podkoszulku, trzymał Rexa na łańcuchu. Pan Blacha był właścicielem psa oraz skupu złomu. Miał ręce aż po łokcie brudne od smaru, a o jego twarzy można było powiedzieć wszystko, oprócz tego, że wygląda sympatycznie. Pan Blacha nigdy się nie uśmiechał, a posturą przypominał wygłodniałego niedźwiedzia.
Moment, moment. E, e, to znowu ty? Co się tak wydzierasz, smarkaczu? Nie mówiłem ci, że masz przestać się tu kręcić?
Dzień dobry, panie Blacha.
Dobra.
Przepraszam, że pana nachodzę, ale ja w interesie.
No.
Przywiozłem złom na sprzedaż.
Chłopcze, za dużo tych śmieci to ty mi nie przywiozłeś. Chyba już wysprzątałeś całą okolicę na cacy. Może trzeba znaleźć nowe hobby? Ja w twoim wieku to za piłką ganiałem.
Nie lubię sportu, panie Blacha. Wolę astronomię i ekologię. Chcę ratować naszą planetę i dawać przykład innym. Mama nauczyła mnie, by dbać o ziemię, bo to nasz dom.
Dobra, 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 młody. Ty mnie tu nie ściemniaj. Nie mam całego dnia. Jedź na wagę, zobaczymy, ile mogę ci zapłacić za te graty. Na oko to masz tu towar za nie więcej niż piątaka.
Waga pokazuje dwa kilo i trzysta gramów.
O, dużo się nie pomyliłem. Kilogram stoi dziś za trzy dwadzieścia. To ile muszę ci wypłacić, smyku?
Sześć złotych i siedemdziesiąt groszy.
Masz tu siedem zeta i spadaj. Nie chcę cię tu więcej widzieć. Zrozumiano? Tracę tylko przez ciebie czas, hultaju.
Ale to jedyny skup złomu w okolicy. Nie może mi pan zabronić tu przyjeżdżać.
A właśnie, że mogę. Wynocha, smarkaczu. Jeśli jeszcze raz cię tu zobaczę, spuszczę na ciebie Reksa.
Chłopiec wsiadł na rower i już miał odjeżdżać, gdy u podnóża hałdy śmieci zauważył ciekawy obiekt. W promieniach majowego słońca lśnił srebrny robot zabawka. Wysoki mniej więcej na metr, miał dużą, krągłą głowę, na brzuchu trzy kolorowe światełka, a zamiast nóg koła gąsienicowe, takie same, jakie posiadają marsjańskie łaziki. Ręce robota przypominały ludzkie, z tą różnicą, że miały tylko po trzy palce.
Panie Blacha, niech pan zaczeka.
A niech to szlag, chłopcze, co znowu? Zaczynam tracić do ciebie cierpliwość.
Oddam panu zarobione siedem złotych za tego robota.
Co, co ty gadasz? Za jakiego robota?
O, tego tam.
Pan Blacha podszedł do hałdy i podniósł zabawkę. Potrząsnął nią i przystawił do ucha. Robot był lekko poobijany, miał parę wgnieceń, ale poza tym prezentował się nie najgorzej.
Dasz dychę, jest twój.
Miło się z panem robi interesy.
Wieczorem tego samego dnia Tymoteusz siedział w swoim pokoju pochylony nad biurkiem. Chłopiec rysował kredkami postaci z popularnej bajki o robotach. Robot zabawka, którego kupił od pana Blachy, stał przy biurku. W świetle lampki nocnej zabawka prezentowała się niezwykle atrakcyjnie.
Synku, już późno, czas spać.
Mamo, mamo, jeszcze chwila, tylko skończę kolorować Galaktusa.
O nie, mój drogi, piętnaście minut temu też mówiłeś jeszcze chwilka. Chwilka właśnie minęła. Gasimy światło i czas spać.
No dobra, mamo.
Masz już imię dla nowej zabawki?
Jeszcze się namyślam. Może Astro albo Ultra.
Wiesz, Tymku, najlepiej będzie, jak zamkniesz oczy i spróbujesz zasnąć. Odłożę robota na szafkę nocną, a ty kładź się spać. Na pewno przyśni ci się jakieś odpowiednie imię.
Może nazwę go Viper? Muszę to przemyśleć. Rano powiem ci, co wymyśliłem. Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, kochanie. Galaktycznych snów.
Po wyjściu mamy Tymoteusz jeszcze przez chwilę wpatrywał się w sufit. Fluorescencyjna tapeta naklejona wokół lampy w jego pokoju przedstawiała osiem planet Układu Słonecznego. Merkurego, Wenus, Ziemię, Marsa, Jowisza, Saturna, Uran oraz Neptuna. Chłopiec marzył o dotarciu do każdej z odległych planet. Oczyma wyobraźni widział siebie w skafandrze kosmicznym. Był nieustraszonym bohaterem, który podróżuje hipernowoczesnym statkiem kosmicznym. Gdy dorośnie, zostanie astronautą. Co do tego nie miał najmniejszych wątpliwości. Jeszcze tej samej nocy dziwne, piskliwe dźwięki wybudziły Tymoteusza ze snu. Chłopiec otworzył oczy i ze zdumieniem zauważył na suficie trzy kolorowe światła. Zielone, czerwone i żółte. Światła migotały szybko, jakby do niego mrugały. Po czym do jego uszu ponownie dotarły odgłosy. Zdezorientowany Tymoteusz przez chwilę myślał, że to budzik do szkoły, ale przecież dzisiaj była niedziela, a w niedzielę mama nie nastawiała budzika. Jeśli nie budzik, to... Chłopiec przypomniał sobie o robocie pozostawionym na szafce obok łóżka. Tymoteusz spojrzał na robota. Na jego brzuchu migały trzy lampki. Gdy lampki gasły, z uszu robota wydobywał się ten sam piskliwy dźwięk, który wyrwał Tymka ze snu.
A tobie co jest, przyjacielu? Dlaczego tak piszczysz? Chyba się zepsułeś. Jesteś taki poturbowany. Nie podoba mi się to, ale nie martw się, robociku. Zawiozę cię do dziadka, on na pewno nam pomoże.
Mamo! Mamo, mój robot się zepsuł! Mamo, mój robot ma jakąś awarię, obudź się, zobacz!
Synku... Boże, która godzina? Oj, co, co się stało? Ty znowu miałeś zły sen?
Mój robot jest popsuty, posłuchaj, jak piszczy.
Tymoteusz, nie możesz robić takiego rabanu z powodu zabawki. Pobudzisz wszystkich sąsiadów.
A co to jest raban, mamo?
Raban to inaczej hałas. Afer... Nieważne. Posłuchaj, twój robot eh, najprawdopodobniej ma jakąś usterkę. Może spadł z szafki.
Nie, stał cały czas tam, gdzie go zostawiłaś.
Tymku, rano pojedziemy do dziadka Szczepana. On coś zaradzi, naprawi to. Jestem pewna. Hm?
Rano, to znaczy o której?
Rano to znaczy po śniadaniu. Pojedziemy o, o siódmej, najpóźniej o ósmej. Hm? Wytrzymasz tyle?
Dobrze, mamo, wytrzymam.
Hmm, to idź spać. Tylko może wyjmij baterię z tego robota, żeby przestał wydawać te dźwięki.
Ale on nie ma baterii, mamo, już sprawdzałem.
Nie ma baterii? Dziwne.
W słoneczny poranek dziadek Szczepan, sympatyczny starszy pan, siedział na drewnianym stołku w schludnym warsztacie naprawczym. Z kluczem francuskim w jednej dłoni i kubkiem kawy w drugiej z uwagą słuchał radia. Z jego pomarszczonej twarzy nigdy nie znikał uśmiech. Sprawiał wrażenie człowieka serdecznego i uczynnego.
Jest niedziela, siódmego maja. Właśnie wybiła godzina siódma rano. Na wiadomości zaprasza Adela Drzazga. W stronę Ziemi zmierza planetoida Neron. Według naukowców z NASA obiekt nie stanowi realnego zagrożenia dla naszej planety. Niemniej jednak według wszelkich obliczeń stumetrowa planetoida ominie Ziemię o niespełna trzynaście kilometrów. Do tego tematu na pewno będziemy powracać. Premier Józef Wiśnia wybiera się do Kopenhagi na konferencję klimatyczną. Dziś polska reprezentacja siatkówki zmierzy się z drużyną Kuby w meczu towarzyskim.
Ho, ho, ho. A co to za ranne ptaszki zawitały w moje skromne progi?
Dzień dobry, dziadku.
Dzień dobry, kochany urwisie.
<laughs> Cześć, tato. No, zwykle się zżymam, że pracujesz za dużo, nawet w niedzielę. Ale dziś wyjątkowo bardzo się z tego cieszę.
Ale mówiłem ci, kochanie, to nie praca, to hobby. Ale co was sprowadza do mnie o tak wczesnej porze?
Tymkowi zepsuła się zabawka. Północy nieprzespany. Może mógłbyś zobaczyć, czy da się ją naprawić?
No pewnie, bardzo chętnie. Wprawdzie to warsztat naprawy rowerów, ale myślę, że i z zabawką sobie poradzimy. Pokaż, Tymku, co się stało.
No, w nocy strasznie piszczał. Na szczęście przestał. Teraz już on tylko miga.
Hmm, pewnie jakieś zwarcie. Zaraz się tym zajmiemy.
Dziadku, naprawisz mojego robota?
Jasne, Zuchu, powiem więcej, naprawimy go razem. Chcesz być moim pomocnikiem?
Tak!
<laughs> To ja pójdę przywitać się z mamą, a wy to sobie majsterkujcie.
Skromny warsztat rowerowy był królestwem dziadka Szczepana. Przed emeryturą starszy pan był inżynierem lotniczym. W młodości pracował także jako kontroler lotów. Teraz relaksuje się, naprawiając rowery i słuchając przy tym jazzu.
O, ciężka ta zabawka. Ciekawy egzemplarz. Skąd ją masz, Tymku?
Kupiłem od pana Blachy. Leżał sobie u niego na złomie.
Kupiłeś od blachy? Lepiej się tam nie kręć. Ten blacha to niezłe ziółko. Takich lepiej unikać.
Dobrze, dziadku, już więcej tam nie pojadę. Zresztą on mnie chyba nie lubi.
Ale nie przejmuj się, Tymku. Blacha nikogo nie lubi. Tylko tego swojego starego psa Rexa. Zatem mówisz, urwi się, że robot zaczął piszczeć w nocy? Zgadza się?
Tak, dziadku, głośno piszczał i robił taki hałas. Bip, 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 bip.
A niech to dunder świśnie. To by się zgadzało.
Ale co ma się zgadzać? Nie rozumiem, dziadku.
Widzisz, wnuczku, te migoczące światła świecą w pewnej sekwencji. Popatrz. Szybkie mruganie, długie mruganie i znów szybkie. To sygnał S O S, międzynarodowy sygnał w alfabecie Morsa. Oznacza wzywanie pomocy.
Aha, jak w tej wyliczence. S O S, głupi pies.
Dobra, Tymoteusz, czas wziąć się do pracy. Podaj mi tamten zestaw kluczy.
Mm, ten?
Tak, tak, brawo. Poszukaj teraz klucza o numerze pięć.
Mm. O, mam!
Super! Spróbujemy zobaczyć, co twój robot ma w środku. Hmm. No dziwne. Klucz nie pasuje. Nigdy w życiu nie widziałem takich śrub.
Co u licha?
Czy to znaczy, że nie da się go naprawić?
Spokojnie, Tymku. W pracy potrzeba cierpliwości i namysłu. Zaraz coś wymyślimy. Podaj mi mały młotek i cienki bolec.
Bolec to jest to, co wygląda jak szpilka?
Tak, podaj mi to. Widzisz? Delikatnie podważyliśmy wieczko i już możemy otworzyć robota. Teraz chwyć tę blaszkę i podnieś powoli. A niech mnie kule biją. A co to za ustrojstwo? A pierwszy raz widzę tak skomplikowany system hydrauliczny. A te podzespoły? Ten sprzęt wygląda nieziemsko.
Wow! Czyli to robot z kosmosu? Pewnie przybył z innej planety.
Ale nie, nie, to niemożliwe, by przybył z kosmosu. To po prostu bardzo zaawansowana zabawka. Być może to jakiś naukowy prototyp. Zobacz, Tymoteusz, te trzy cylindry. Każdy jest wypełniony inną cieczą. Ten pierwszy jasno-niebieski to chyba azot, ten brązowy płyn to chyba jakaś forma oleju.
A to czerwone to co, dziadku?
Nie, nie mam pojęcia. Motyla noga. Ta zabawka, ten robot jest niesamowity.
Zobacz, dziadku, tu jest jakiś czerwony przycisk.
A rzeczywiście jest maciupeńki przycisk. Chyba wzrok już mnie zawodzi. Naciśnij ten guzik, może to pomoże robotowi.
Tymoteusz powoli i nieufnie zbliżył palec do czerwonego przycisku. Moment zawahania. Po krótkim namyśle ostatecznie nacisnął. Nagle głowa robota obróciła się o trzysta sześćdziesiąt stopni. W jego uszach zapulsowały fioletowe lampki.
Hurra! Robot naprawiony! Hurra! Oj, widzisz ten dym, dziadku? Coś wylatuje z uszu robota.
Ła! Houston, chyba mamy problem.
Oh no, wszystko na nic. Ta zabawka jest do niczego.
Hola, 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 młody kawalerze. Chyba się tak łatwo nie poddasz.
Nagle robot powoli podniósł lewą rękę i z ogromnym wysiłkiem wskazał na tubki smaru leżące na pobliskiej półce.
Dziadku, on nam próbuje coś pokazać.
O, magia! Toż to jakaś magia. Ha, chyba wiem, czego mu potrzeba. Tymku, musisz znaleźć na głowie tego robota niewielki, wręcz mikroskopijny otwór lub szczelinę.
Już się robi.
Mam! Jest tuż za lewym uchem.
No brawo! Spisałeś się na medal. Teraz druga część zadania. Musisz za pomocą tej strzykawki wcisnąć trochę smaru do głowy robota.
No nie wiem, to wymaga dużej precyzji. Nie lepiej, żebyś ty to zrobił, dziadku?
Dasz radę. A teraz skup się. Skoncentruj na zadaniu i oddychaj spokojnie. Nie myśl o niczym innym, a gdy dam ci znać, wyciśnij smar ze strzykawki.
No dobrze, dziadku, niech ci będzie. Choć nie bardzo podoba mi się ten pomysł.
Teraz!
Tymoteusz nacisnął strzykawkę i wtłoczył kilka mililitrów smaru w głowę robota, po czym szybko odłożył strzykawkę na stół i czekał w napięciu. Podobnie dziadek Szczepan.
No i figa z makiem.
Trochę więcej wiary, wnuczku.
Nagle robot powoli okręcił głowę, a jego uszy wystrzeliły fioletowym światłem. Zabawka energicznym ruchem podniosła obie ręce, zupełnie jakby się rozciągała. Trzy światełka na brzuchu robota już nie pulsowały, tylko świeciły jednostajnie, a wgniecenia i otarcia na jego ciele zupełnie znikły.
A nie mówiłem? Udało się. Spójrz, wnuczku, robot sam zregenerował swoje wgniecenia. No to, to fascynujące.